Panie dubbing, to się już nagrywa! Dawaj, komentatorka! Kto się dzisiaj zmierzy?
Dzisiaj zmierzą się jak zwykle Spalone versus Zmrożone!
Spalone tosty! Nie, zmrożone to jest... No walcz! Piłeczka, pałeczka po twojej stronie dzisiaj.
Tak?
Tak, pałeczka po twojej stronie, zaczynaj.
O. Pałeczka, tak to się teraz nazywa w tych czasach.
Tak się to nazywa, dawaj, bo już część strzałki kontra...
Jesteś gotów?
Nie, no nie jestem chyba. Nie, nie przypalaj sobie tostu, bo wygrasz.
I Pim.
No i właśnie mówię o tym, że kto przypala, ten nieźle zawala.
Pim. Ten.
Dobra, pakujemy tosty. Co to za...
Ło!
Dobra, kontra, kontra.
A, gdzie? Zobacz, jak cię robię, zobacz, jak cię robię. Nawet nie zobacz.
Nie, to jest akurat odcinek...
Ja nie muszę się ruszać. Ja będę tak leżał na brzuszku.
To jest odcinek jeszcze lepiej spalonych tostów, więc niestety tutaj jest pewne zwycięstwo jednej strony.
O, ukraść tą kromkę. O, widziałeś, Dejan, takie.
O nie! Co za zdradziecka spalona, spójrz!
O, ale odbiła.
Oj, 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 dobra.
Totalnie nie tak, jak powinno być.
Comeback. A.
Okej, dobrze, rozumiem, że zacząłeś w ten sposób. No i ha! No i co? Opłaciło ci się to w ogóle?
Nie wiem, co mam powiedzieć, nie wiem.
Opłaciło ci się to?
Spalone! <laughs> O nie!
Widać, że zmrożone dają sobie lepiej radę. O właśnie, a propos zmrożonych.
No nie, ty masz przewagę, no. O, nerd! O nie, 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 jest!
No. O! A!
Ale to było esport, to...
O! Pff.
O Boże, jakie to było głupie! No czemu znowu w tą stronę? O!
O! Ho, ho!
Patrz! Patrz, co się stało!
Tego się nie spodziewałem totalnie.
Nie!
Ale tutaj, kurde, idealny... O.
O!
O, ty tchórzu. O, ty tchórzu.
Ja już naciąg...
O!
No nie!
By. O, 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 o!
O nie! Podbiłem sobie sam stawkę.
O!
O! No nie!
No i dupa!
O!
Za szeroki byłem w klacie.
Patrz, to było taktyczne, taktyczne to było podbicie i wleciało. Ja sobie jednego tylko tosta spalę.
Okej.
Ja tylko jednego tosta spalę.
O!
Pa, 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 co się teraz dzieje?
O!
No nie!
No, co się dzieje?
O nie! Ja już wiem, co się dzieje. Właśnie.
O! <laughs> Czyżby tu...
Dobra. Ja jestem gotowy. Haha! Haha! Chillea mode! Co?
Uhuhu! No, co myślałeś sobie, co?
Dobra, wstajemy.
O, blisko było, proszę pana. O, o.
A, a, ha,
Ale się odbija, myślałem, że wpadnie do tego teleportu. Halo? Zobacz, widziałeś to, zobacz.
Myk, myk, myk. <laughs> Co jest?
O!
Jezu, jak ja źle timinguję tosty.
No, to trochę musisz lepiej timingować tosty. Pan pomyśl sobie, jakbyś był w jakimś barze czy w czymś. O Boże. O Boże. Dobra.
Dobra.
Patera.
Comeback.
Zagranie roku.
Yeah.
A jednak nie takie.
<laughs> Jak ty tak przyspieszasz piłkę? O, co? <laughs> Co się stało?
<laughs>
<laughs> Nadciągnął.
Moja wyobraźnia widziała to troszeczkę inaczej.
<laughs> Spalone tosty! Dobra, już mi lepiej. Next match.
Współczuję, współczuję.
Czemu?
Bo tylko raz wygrasz.
No to akurat wiem. <laughs> Okej.
Kromeczka, kromeczka do mnie.
Co ta kromka zrobiła?
O!
Ty podła, ty kromko.
Zablokowała cię. Patrz, widzisz to, widzisz to?
Nie, mój chlebek, mój chlebek.
Bam.
O, patrz, co zrobiłem! Muszę to ci pokazać, widzisz to?
Widzę to.
<laughs> Dab.
I co ty sobie stawiasz wyższą, tak? Że niby
Kromka na kromce.
żeby twój chleb jest lepszy, tak? O, o, o!
<laughs> O nie!
<laughs> Między tostem a grzanką. Znaczy tak.
<laughs>
Między tosterem a tostem, co?
Tostem, a tostem.
<laughs> Jak o nie.
O nie! Ej, ty ostatnio strzeliłeś na tym samobuja i ci się zaliczyło. Ludzie mówili, że strzeliłeś samobuja i ci zaliczyło gola. Nie! O!
Dobra, jestem. O, dobra. Nie! Co ty robisz?
Co to?
O!
Wow! No nie powiesz! Co, czemu 2-0?
Ale że to...
Czemu 2-0?
O.
Co?
O, hej, dostałem punkt, nie narzekam.
No nie, zagrałem zarobiście!
<laughs> Przykro mi.
No mówię, ostatnio No, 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 Simon and Alex, what is going on?
Chyba nie. O kurde. No, <laughs> a tchórz się nie rusza w ogóle. Co za tchórz?
Jak to nie? Ja tutaj czekam na odpowiedni...
Jaki tchórz?
O, widzisz?
Brak szacunku.
Brak szacunku.
O!
Jest! Nie! Jak to nie trafiłem? Co? Ej, ale patrz! Ja byłem pewien, że to trafiłem. O teraz, widziałeś to? No nie, jaki peszek!
Nie <laughs>
Ale 3-0 tak naprawdę 2-1, no halo.
No i punkcik. Punkcik dla mnie.
Ja trafiłem ci do kosza i przegrałem.
Bum. Zobacz, jakie podwójne odbicie. O!
No, pod kątem i co? Co się śmiałeś? Patrz, jak...
No bo kabel mi się zawinął między nóżkami i nie mogłem wstać.
Teraz pyk.
No widzisz?
<laughs> Walcz, kolego. O, i dwa tosty idealnie. I myk, zaczynamy zabawę. A, tutaj już pęknięta ta...
O, o.
A. Wolę sobie otworzyć niż zepsuć sobie deskę. Żadnej deski nie zepsuję u mnie. Zobacz. Jaki... A! Ten tost specjalnie tu leżał. Patrz, patrz, patrz. U mnie deski normalnie najnowsze.
O, shit.
Zobacz, nawet jedna deseczka nieuderzona. Zobacz. Jak ten tost był położony.
Ale kromkę wyrzuciłeś.
Zobacz. <laughs>
Zobacz, porzuciłeś spaloną kromeczkę.
O nie, elektryczność. No nie.
Ho!
<laughs> Nie!
Nie! O, dobra. Endgame? Nie, jeszcze nie endgame. O!
No. <laughs> No i nieźle, kurde.
<laughs> Bum, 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 bum.
Jaka była szansa, że to się tak będzie odbijało 5 razy?
<laughs> O nie! Spalanie! To jest najgorsze. O ja! <laughs>
Coś ty zrobił w ogóle. O.
O, nie mogę wstać, nie mogę leżeć, nie mogę... Nie mogłem wstać, zobacz! Jak się męczyłem.
No kabel ci się zawinął między nóżkami, co powiedzieć?
No najgorzej.
O, jeszcze twoja kromka to odbiła! Nie była przepalona, to dlatego straciłeś.
O nie, to jest ten.
Uuu, kończ. Uuu,
Jak? Jak? Czekaj, jak chcę to za...
Pomiędzy, zły timing.
Nie, no idealny był!
A, za szybko, za szybko.
Zmrożone, tfu, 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 tfu.
Zmrożone cię zmroziły. Takie prosto z lodóweczki.
Tosty zawsze wygrają, bo są przypieczone! No nie, jak to nie trafiło?
O, ktoś tu nie trafił. O!
A, widzisz? Ty myślisz, że ty grasz z amatorem, a ty grasz z tościarzem!
Uuu!
Ło!
O!
Ło!
O!
I my... No co jest?
Halo, proszę mi tu jechać. O, w tą stronę.
No nie mogę, twój przycisk jest niezniszczalny.
A, nie udało ci się.
No, a mój jest zniszczalny jak coś. Dobra, ja przegram to.
Twój tak. O, tutaj jeszcze nic. Tu nic nie przesądzone, ale może już teraz? O nie.
Bo nie.
O!
<laughs> Co jest?
O!
No jak to się stało? Czemu ona tak przyspieszyła?
Jest! No i bang!
Zobacz, jak przyspieszyła kulka po odbiciu się od ziemi. Patrz, patrz teraz. O, jedziemy! Nie! Nie, dobra, nie! Co się dzieje? No Jezus!
No i bęk, porobiony.
No to jest tak losowe!
Twoje kromki cię robią same.
Moje kaweczki. No i to jest twoja mapa, to ci nie mogę na tym śliskim w ogóle kliknąć.
Chyba im się nie podoba.
Myk! Dobrze, no ale w moją stronę.
Wow.
No dobrze, odbiło się od tego, od helikopterka.
Dobra, poszło do ciebie. O, wieje, wieje, wieje.
My! Nie!
<laughs>
Nie! Dobra? O! <laughs> Wstałem.
Odbicie nóżką. O nie, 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 nie. O, shit. Dobra, jestem. Ho! O, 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 o!
Czekaj, to trzeba zrobić inaczej, to trzeba...
A.
Nie! Nie! No Jezu, jakie to jest losowe!
O, o, jak przykro.
Nie mogę się obrócić!
No i koniec.
O nie, no to jest twoja mapa.
Ale wyjem.
O!
O, o.
BUM! O nie!
No, o!
<laughs> Jakie to jest pechowe!
<laughs> Ale sobie to wbiłeś <laughs> sam.
Ja nie mogę.
O kurde.
Duże tosty tu.
Naprawdę? Myślałem, że tak sławnie już.
Już myślałem!
Ja myślałem, że tak rozgrywka się już skończy na samym początku. Dobrze, to jest tylko 2 punkty. Honorowe ci pozwalam takie mieć, żebyś wiesz.
<laughs>
O!
Nie, nie mogę uciec. Ej, double kill? Nie, nikogo. <laughs> No pozwól mi odejść.
Nie, nikogo. O!
Jest.
Nikt, dalej nikt.
Dobra.
O!
Pierwszy hit.
O, ktoś tu dostał.
Oh.
O, przeżył, przeżył. O! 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 O!
Nie!
<laughs> Damn!
Ale pech! Pech!
Piąty! No i nice.
No i piąty. Spalone były.
Kurde.
Tu.
Mrożone tosty.